Jesteśmy z powrotem tutaj na dworze, jeszcze z zewnątrz możemy te gołębniki zobaczyć, czyli tak, tamten wlot pierwszy to jest lotowanie na obiegówkę, te samce, samice, totalne wdowieństwo, a tutaj później są lotowane młode, tak? I później te młode z tego samego kierunku są przeniesione na tamten gołębnik. A tu mamy wolierkę z młódkami. To są wychowane młode po rozpłodzie, które są na sprzedaż, tak?
Tak.
Także możemy pokazać,
Już są gotowe, przepierzone.
a się już przepierzyły trochę częściowo.
Przepierzyli częściowo, wypadają bardzo pięknie.
Mhm. Tu wie taka samiczka zgrabna. Kojarzy pan, z czego są, czy nie? Ta tu siwka widzę, taka.
Teraz to z głowy wam nie rzeknę.
Są tu tak, dzieci tego najlepszego rozpłodowca Vandenabele.
Są tutaj dzieci z tego najlepszego, są tutaj dzieci wszystkich rozpłodowych gołębi. A ja mam gołębie tak, te rozpłodowe, że ze wszystkich par vždycky coś leci kapitalnie. Tak, tak, tak.
Z każdej pary coś fajnie leci, tak? I tu jest cały, możemy pokazać z jakichś pojedyncze sztuki, jak wyglądają w tej chwili. O, widzę, że zrobiona wolierka dodatkowa, żeby nic nie uciekło. To, co ja u siebie też patrzyłem. Dodatkowy taki. Ja tak samo zrobiłem u siebie, bo miałem zawsze, żeby coś... Możemy kilka zaprezentować, jak samczyk będzie.
Samczyk.
No już ma ile? 4 do zrzucenia. Czyli się pierzą.
4.
One były szczepione, te gołąbki?
Tak, szczepione wszystkie.
Mhm.
Wypadają bardzo pięknie.
Czerwony z czego? Bo się jeden wyróżnia.
Czerwony jest... Mam tam czerwonego samca, to jest od naszego wybitnego hodowcy, ten przedeszłego roku zmarł, a od niego żech miał prezent gołębia, a to są gołębie z linii pary číslo 1 od Olimpia Macha.
Aha. Mhm. Olimpia Macha.
Tak.
Mhm.
A z tej gołębi on był czerwony, tam byli jakieś gołębie jeszcze z Ringlose od Prangego.
Mhm.
No a z tego jest ta Tento gołąbek.
Do tych gołąbków pan ma w programie, że rodowody
Wszystko, rodowody, karty, wszystko jest nachystané, tak.
pan wydrukuje, nie?
Tak.
Okej, czyli czy jakby ktoś był zainteresowany tymi młotkami, to wszystkie są do sprzedaży.
Absolutnie.
Tam jest jeszcze taki pstry, widzę, co się rzuca w oczy.
Pstry. No tak, to jest bardzo też z ojcowej strony samiec para číslo 1 Olimpia, a z matczynej strony Kitel.
Mhm. No właśnie się tak zastanawiam, z tych kitlów, z tych nowych gołębi też już tu są młódki, tak?
Tak.
A
A jego siostry i bracia już mają tak 3 albo 4 pierwsze konkursy na lotowaniu gołębie stare.
u was, tak?
Tak, u nas.
Mhm.